Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w ostatnim już odcinku z linii fabularnej Tomb Raider Anniversary, czyli... Czekajcie, jeszcze chcę zobaczyć, bo to jest takie trochę dziwne, bo ja tutaj przechodziłem sobie ostatnio tak po prostu dla siebie, żeby sobie przypomnieć, gdzie są wszystkie skarby i tak dalej, ale zabrałem dwa z czterech, tak, bo te dwa pozostałe wiedziałem, gdzie są, tylko po prostu ich nie zabierałem i nie wiem dlaczego, jak mimo wszystko jak się cofnę z save'em, to one się już zaliczają. To jest dziwne, ale pokażę i tak wam miejsca, gdzie one są, więc spokojnie. Dobra, ale my tymczasem idziemy. Teraz mamy jakieś kur-, trzy trony i, osta-, i trzy yy, fragmenty dziecięcia. Wow, jakiś wielki kokon, w którym jest coś obrzydliwego.
You've reached the top, Lara. There's nowhere left to go but down.
O tak.
You're rebuilding the army of Atlantis.
This pyramid breeds far more than the soldiers you faced. With the Scion, I now have the means to create anything I desire.
What is it you desire, Natla?
It takes three to rule. Tihocan and Qualopec were too weak to destroy what stands in the way of the Seventh Age. But you have the strength to claim this seat beside me. Immortality has its price. But what are a few lives to sacrifice for your dreams?
This is madness.
This is what you've been searching for. The answers you've sought your entire life are within the Scion. Everything you've done has led you to this place. You're here because you belong here, Lara. That's who you are.
I'm sorry, Father.
<laughs> Jej. I dobrze. Uważaj, atakuje cię, brzydola. Tak, Natla spłonęła w lawie. O tak, i teraz się zaraz zmierzymy z tym obrzydlistwem, które jest w tym kokonie.
O Jezu, już się boję, to jest takie obrzydliwe to, co jest w środku. O tak, mamy jakiegoś brzydala, bo, bo nawet cholera wie, co to jest. On się nazywa, z tego co ja wiem, Torso. Okej. I trzeba, e, zadaniem jest nasze, żeby go zrzucić tam w otchłań, ale ponieważ on ma dwa ręce, to się dość szybko tutaj wgramoli. Trzeba go pozbawić, chyba z tego co ja pamiętam, jednej ręki. O, i teraz szybko trzeba mu odrąbać kawałek. No. Mm. Yes! Ale to chyba nie wystarczy, jeszcze trzeba mu odrąbać trochę tej jednej ręki. A nie, chyba trzeba go zrzucić w lawę i on potem dopiero... Okej. Mam nadzieję, że walka z nim nie będzie trwała zbyt długo. O! O tak, jeszcze niestety się wgramolił do środeczka, ale teraz chyba jak mu odrąbię... Okej. Dobra, użyję magnumów, zaszaleję. Tak. Yeah! Więc mam, to już jest załatwione i tak, walnij swoim tyłeczkiem, a ja cię zaraz pokonam, frajerze. Brzydal z ciebie jest i tyle. Okej, i teraz szybko magnumami go walniemy. Dobra, mogą być maszynowe. Szybko! No to shotgunem, Boże! Okej. Udało się. Yeah. Tak, pan Torso dziwak się spalił. A my jesteśmy górą. Tak, teraz się nam otwiera przejście dalej w głąb tego ostatniego levelu. Ten ostatni level na szczęście nie jest jakiś super długi, ale jest tutaj dość dużo tracenia życia i dużo przeciwników. No i jeszcze czeka nas jeden boss w tym poziomie. Ten poziom się odróżnia od innych, że jest tutaj, są tutaj aż dwóch bossów, ja, że tak powiem. Okej. Any fails? O tak. Na szczęście No właśnie, te tutaj ptaszki są trochę słabsze. Ptaszki, <laughs> jakieś monstrum. O tak, tutaj trzeba wyczuć odpowiedni moment, żeby skoczyć. Teraz? A, może być i teraz. O tak, teraz wezmę e, shotguna, ponieważ tutaj będzie coś nieprzyjemnego. O, mamy artefakt. Okej. Udało mi się go pozbyć, tego pta-, tego mm, centaura pseudo. Tutaj dużo jest apteczek nam rozdają, ponieważ pod koniec tego levelu będziemy dość dużo tracić tych apteczek. E, może ja aż nie tak bardzo, bo ja tego bossa w sumie e, tak dość sprawnie przechodzę, ale za, wiecie, zawsze warto. No. Okej. Tutaj nam się zamknęło przejście, ale za to tutaj mamy. O tak. Au! Nie wiedziałem, że tutaj jest ich dwóch. Au. Okej. Tak, tutaj mamy taką e, dziwną pl-, korp-, platformę, nie wiem jak to nazwać, którą jak na nią skoczymy, to ona obniża nam takie, mm, celo, e, takie kółeczko, to, jak, w które jak strzelimy, to, e, i to wtedy nam się odsuwa jedna z trzech bram chyba, które widzieliśmy. Ty się tam czaisz. Okej. E, tutaj mamy drugie, a trzecie jest tam za tymi głazami. Tam do niego jest trochę e, dłuższa droga, ale spokojnie damy radę. No. E, ups. Aha, brzydal nam się pojawił. O, ale on szybko padł. Aha, bo my musimy teraz jeszcze tutaj e, sobie zanur-, dać nura jak do wody, jak to się mówi. E, I tutaj sobie pociągnąć tą dźwignię podwodną, która uruchomi nam tutaj właśnie, e, podest, e, dzięki czemu będziemy mogli się dostać tam wyżej na tą półkę.
O tak, nam się tutaj wykluł stworek, ale ja nie będę się nim jakoś specjalnie przejmował. On sobie poczeka na nas. O, jest artefakt. A niby pokazuje, że on jest zaliczony, bo ten akurat zebrałem, a jednak mimo wszystko tutaj jest. To jest naprawdę dziwne. Ale najważniejsze, że zebra-, zbierzemy go i... Aaaa! Wiedziałem, że on tutaj przyjdzie. Przecież tutaj jest otwarte. O, tak. To się nazywa klasyka. Uuu. No nie mówcie, że od początku ja tutaj gram. No what the fuck, chyba was porąbało, ludzie. E no, rąbię was. Naprawdę was już rąbię. Po tej chorej zazdrości. Zamknij się. Stulpyz, jak to się mówi. Mm. Spadaj. O, z pistoletów szybciej idzie niż z shotguna. To jest dziwne. Okej. No jestem zły, bo mogło być tak ładnie. Dobra, mam to w-, gdzieś, co się tam wykluło. Załatwię, pociągnę tą dźwignię i załatwię oba te stwory. Bo one mi działają na nerwy. <sighs> E, czy on się właśnie sam zabił? A, tak mi się wydawało. Nie, załatwię cię teraz, bo ty jesteś niegrzeczny i... Okej. I lubisz się miotać. Okej, teraz się tutaj wspniemy. O tak, kolejny. Okej. Tak dużo sobie położyłam shotguna, ponieważ m-, maszynowy chcę za-, trochę zaoszczędzić na, e, bossa. O tak, i ta, e, tutaj co mamy? Ta... Mm, jak to się mówi, Boże, klateczka, na, o właśnie, klateczka. E, nam się przyda do tego artefaktu, co tam jest, bo on jest dość na takiej wysokiej półce, a mm, My się tam nie dostaniemy. Aha, nie ma go już. Fajnie. Czyli tamten był, tego nie ma już. E, wszystko jasne. Tak, teraz jest moment w sumie, w którym się dość ostatnio za przechodziłem się męczy, męczę. O! Udało mi się, ale to jeszcze nie koniec niestety. Tak. O! Naboje do shotguna. W sumie się przydadzą. O nie, już zużyłem apteczkę. Chociaż się w sumie przyda. Okej. Yeah, mamy wszystkie te. Cosie, kółeczka, whatever. Teraz ruszamy w drogę, w głąb tego poziomu, chociaż to już będzie końcówka zaraz. I potem boss. To dziwne, że akurat, to fajne, że akurat e, legendy i anniversary skończyliśmy przynajmniej z linii fabularnej, bo w anniversary są też jeszcze czasówki, więc w sumie e, to jeszcze nie koniec. E, Tomb Raider Anniversary jeszcze w sumie dość dużo, bo jeszcze czasówki wszystkie, ale z linii fabularnej to by było wszystko na razie. Znaczy koniec linii fabularnej. What? Co ja gadam? Nie, znaczy, no do, tak, dobrze powiedziałem. Au. Ej, to mnie prawie y, przypaliło. Tak, tutaj jest dużo y, uu, ognia. Tak. Ja w sumie nie lubię takich poziomów ognistych, ale da się jakoś wstrzymać. Oj, tak, i tam jest, tutaj będzie artefakt, którego... Okej, udało się. Yeah! Tak, tylko żeby teraz tam wrócić. Bo droga też nie jest tam zbyt miła. O! Aha! Dobrze, że niepochopnie skończy-, skoczyłem. Mm? Teraz wyczuć moment. Okej. O tak, tam jest już boss, ale my się jeszcze tutaj obrócimy i pójdziemy sobie po y, ostatni skarb. Czy tam artefakt, jak tam jeden, jedni mówią skarby i drudzy artefakty, jeszcze inni nagrody. <laughs> Takie są różne określenia na to. Chociaż relikty, relikty są ustalone, ale to skarby czy tam artefakty nie. Okej, i tutaj dochodzimy do walki z kolejnym bossem, czyli Tak, Natlą, tylko trochę spaloną.
Thousands of years I've waited for this moment.
I to bardzo spaloną.
Do you realize what you've done? Blood on your hands. Do you believe it was spilled for the good of all man, or for your own selfish desire? Look inside yourself, Lara. Your heart is as black as mine.
Nie, Lara to robi po prostu z potrzeb, jak to się mówi. Y. Tak, teraz jest pierwsza część walki z tą podłą, głupią Natlą. Przecież ona w sumie nie jest trudnym bossem, bo ma bardzo y, ustaloną taktykę, y, bardzo ustalony mechanizm walki, jak to się mówi. Tak! O, szyb, szybko poszła ta pierwsza część, druga będzie łatwiejsza. O, mamy coś świecącego na plecach Natli.
I cannot die, you fool. Sooner or later, you'll run out of bullets.
Okej. Okay. Natla e, chyba nie wie dużo o Larze, ponieważ jakby nie wiedziała, to Lara ma nieskończoną ilość amunicji. Kurde! Będzie tak zionąć na mnie. Okej. Tak, teraz jest druga część walki z tą piękną Natlą. A mianowicie... E, e, gdzie ty jesteś? Ona jest trochę szybka. Tak, trzeba... Au! Niestety. Nie wy... Ale ona ma na szczęście parę tych ataków, więc... Okej. I strzelamy jej, strzelamy jej prosto w plecy. Okej. Au! Hop! Dasz la radę, Lara. No ej! Natla nie jest... No. Mm. Nie mogę wyczuć momentu. Dalej, dalej, dalej! Kurde. Oczywiście musiało mi zabraknąć parę... Tak! Ja, yeah, teraz będzie Quick Time Event.
What have you really accomplished here? Nothing but a temporary stay of execution for your kind. This island is just one remnant of Atlantis. I will find another.
But you, Lara,
You have lost everything!
O tak, i przewaliliśmy wielką kolumnę na Natle. Sorki.
No, I haven't.
Przecież ja tam w sumie nie żałuję. Zasłużyła sobie na to. Tak. Wow. Tak, wielka piramida wybucha. Zaginiona wyspa. Wow, wow. Tak, skończyliśmy ostatni poziom. E, zasoby dwadzieścia, zabicie jedenaście, artefakty cztery na cztery, relikwie zero na zero, próba czasowa ukończona nie i czas ukończenia całej gry cztery godziny czterdzieści jeden minut pięćdziesiąt osiem sekund. Tak. O, bo dużo bonusów. Filmy, kody, powtórz poziom, muzyka, galerie specjalne, komentarze. Tak, zapiszemy sobie postępy, no nie? Tak, i mamy napisy końcowe, więc jak zawsze przydałoby się takie drobne podsumowanie. Więc tak, jak już wiecie wcześniej, Tomb Raider Anniversary jest to moja ulubiona część gry. Ze wszys-, wszyscy, ze wszystkich Tomb Raiderów najbardziej lubię tą część, ponieważ ma swój klimat, jest bardzo klimatyczna. Lara ma tutaj bardzo ciekawą fabułę, właśnie odzyskujemy właśnie, wiecie, dziecięcie i walczymy z Natlą i z wieloma przeciwnikami. Fajne jest tutaj, podoba mi się w tej grze to, że my na, a propos walki, że walczymy z posta-, przeciwnikami zwierzęcymi, ponieważ ja bardziej lubię w grach, jak walczymy z zwierzętami niż z ludźmi, e, dlatego tutaj na plus. E, mówię, fabuła jest bardzo ciekawa, lokacje też są bardzo dla, według mnie dopracowane i piękne. Wszystkie lokacje e, są dla mnie cudowne, chociaż ja najbardziej chyba lubię Egipt, e, bo jest taki najbardziej klimatyczny, ale ogólnie wszystkie mają, e, lokacje mają swój klimat i to jest bardzo fajne. Muzyka jest e, bardzo piękna, w ogóle ja uwielbiam muzykę z Tomb Raider Anniversary. E, umiejętności Lary są e, zaawansowane, nawet bardziej zaawansowane niż w Legendzie, ponieważ Lara zna więcej tych swoich tam fikołków i tak dalej. E, arsenał Lary, broni Lary jest też dość bogaty. E, te bronie też według mnie są bardzo ładnie dopracowane. E, I to też jest jak dla mnie na plus. E, więc tak, jakby, bo jeszcze w Legendzie tego nie robiłem, ale ocena tej gry to jest tak osiem i pół na dziesięć, więc jest u mnie w mojej obliczu jest bardzo wysoko notowana. E, więc myślę, że e, Wam się spodobała ta linia fabularna, e, ten e, Tomb Raider Anniversary, że miło spędziliście czas. Jeszcze w-, czeka nas poziom posiadłość Croftów oraz e, wszystkie czasówki. Myślę, że najpierw sobie zrobię posiadłość Croftów, ponieważ to jest bardzo spokojny poziom, ponieważ nie ma tam żadnych e, przeciwników i tam mamy parę zadań, ale to już jest, wiecie, tak na spokojnie. E, dlatego to sobie zrobimy w następnym odcinku. E, czekajcie, jeszcze wyjdę, pominę napisy. Tak, i mamy teraz, będziemy zaraz mieli posiadłość Croftów, ale tym, jak mówię, zajmiemy się w następnym odcinku, więc mam nadzieję, że przynajmniej ta linia fabularna Tomb Raider Anniversary Wam się podobało. Do zobaczenia jeszcze w posiadłości Croftów i w czasówkach. Pa, pa!